To jest kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj gram na RGMC na V1. No i jestem na działce Hielka, czyli admina. Ten, kto gra na V1, wie, że Hielek jest adminem. No i on kiedyś był dawno nie był jeszcze adminem, a ja wtedy z nim miałem soja. Teraz też mam z nim soja, ale ten też mnie zaprosił do działki. Jestem w jego działce, nawet, ej, co jest? O, dobra, miałem laga. O, ale jak widzicie, pogromca nieumarłych, mogę wszystko tutaj sobie sprawdzać. Nawet mogę sobie zabrać jakiś itemek, jak widzicie. No i normalnie wszystko. Nawet mam jego podpis, tylko w Ender Chestie. Nagrywałem przed chwilą odcinek, ale mi go wywaliło. Przez co muszę nagrywać od nowa. O, tu jest Ender Chest. Patrzcie, tutaj mam super rzadki diament od Hielka 2. Ciekawe, czy taki super rzadki jak Hielek 2 mówił, że prawie cały serwer go ma. Ale dobra, potki dla Hielka. A tutaj są jakieś itemy. Ale dzisiaj się zajmę budową domu na działce Hielka. Tam przy piecach miałem materiały, już je odebrałem. Z tych materiałów będę budował. Tutaj są jakieś łańcuchy. W ogóle ta działka Hielka jest taka bogata, że ten... Tutaj gdzieś widziałem głowy smoka, tak losowo porozstawiane. Nie wiem, czy to jest z Creative'a, czy skąd. No ale pewnie uczciwie zdobyte. Ale okej, tutaj w piecu nic nie ma. Tutaj jest mój podpis, Hielka 2. O, gdzie są te piecyki? No nie no, chyba ich... A, dobra, tam. Tutaj są te głowy. Ma 2 litry, ale... Co ja mam? Ale mam chyba z 5 elytr na V3.
Ale dobra. Bym miał 5 elytr na V3, jakbym nie wychodził, jakbym nie latał se nad spawnem <laughs> na elytrze. Ale okej. Dobra. Myślę, że tutaj mogę mieć dom. Tutaj zniszczę te piecyki. No i dobra. Mogę rozpocząć budowę domu. Myślę, że ja ten dom totalnie bez planu żadnego buduję. Myślę, że... No, czekajcie. Mam za mały teren do budowania. Nie wiem, dobra. Myślę, że... Nie, no nie będę teraz... Czekajcie. Zły teren sobie wybrałem. Ale tutaj nie, ale tutaj już jest bardziej ta opustoszała część działki, więc mogę zbudować, ale za mało miejsca. No dobra. Gdyby tu znaleźć miejsce. Teraz nie będę wycinał tych wszystkich drzew, żeby w lesie budować. Dobra. Okej. I może tutaj gdzieś zbuduję mój dom. O, tutaj jest idealne miejsce. Dobra, zrobię na... Nie, nie na 10. Na ile? Dobra, na 10 zrobię. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i dobra. Myślę, żeby teraz... Nie no, tutaj już nie będę wyliczał. Kurde, tylko tutaj by się przydał dirt. Czekajcie, mam plan. Wezmę jakiś dirt ze skrzynki, później oddam. Tylko gdzie tutaj mają jakiś dirt? Kurde, dwa razy prawie wywaliłem. Kurde, gdzie oni tutaj mają taki dirt? Jakiś dirt. Przed chwilą mieli. O, tu mają dirt.
Okej. No i idę do budowy. Myślę, że tutaj może powstać mój dom, który totalnie bez planu ja buduję. Ale może w przyszłości trochę ten dom, nie wiem, jakoś ładniej go zrobię, albo cały zniszczę i zrobię nowy. Dobra. Albo na nowej edycji zrobię lepszy. Dobra. Myślę, że tak o może być. Dobra. O, tutaj gdzieś. O, tutaj. Dobra. No i teraz zacznę tylko budowę. Myślę, że cegły to będzie dosyć ładny budulec. Nie wiem, dobra. Później ja to lepiej jakoś zrobię. Teraz tylko buduję takie, wiecie, żeby później to jakoś lepiej zrobić. Nie wiem, myślę, że tak może być. Dobra. Tutaj już będę miał więcej pola, żeby się zabawić trochę z mieszaniem bloczków. Dobra. Kurde, tutaj. O. Myślę, że tak może być. Dobra. O, i myślę, że tak o to zrobić. Tak samo tutaj o. No i teraz można zrobić tak o okna. No takie po prostu spłaszczone, brzydko wyglądają. Ale okej. Okay. Buduję dalej.
Tutaj, tak o. I myślę, żeby tutaj takie trochę wgniecienie zrobić. Żeby tutaj dać cegły. I tutaj okno. Myślę, że to dosyć dobrze wygląda. Dobra, teraz wezmę se tutaj walnę. Tak o. No i dobra, sprawdzę. No myślę, że... Ej, wiem, to tutaj później zrobię pół płytki. Myślę, że to lepiej będzie wtedy wyglądać. Ale dobra. Teraz kolejną ścianę zrobię taką samą jak tam. Tamta mi trochę słabo wyszła, bo ten... No nie, ale ja to ogólnie bez planu buduję, a inne takie budowle buduję bardziej tak z planem. Dobra. Okej. Tak o. Dobra. Okej. Teraz zrobić górne piętro. Czekajcie. Podbuduję się. Na Creative mi jest łatwiej budować. Na Creative bym to lepiej zbudował, na pewno. Ale okej. Tutaj zrobię tak o. Dobra. I myślę, żeby tak o to zrobić. Dobra. Chyba ten admin karwacki gra po polsku tak samo jak ja. W ogóle nie wiem, dlaczego ludzie hejtują granie po polsku. Ale okej. Tutaj się w ogóle oddam już. Podbuduję się i później oddam ten dirt. Ale okej. No kurde, nie.
Dobra. Teraz myślę, żeby... Dobra, nie. Nie ten budulec. Myślę, żeby dać... Nie, drewno jest zbyt brzydkie. No dobra, myślę, żeby całe tutaj o tak owalnąć. Po prostu. Tego o tak o nie buduję, bo tutaj dam półpłytki jakieś, żeby to lepiej wyglądało. Ja idę po crafting, a tutaj mam crafting, nawet dwa. Dobra, i z jakich półpłytek by tu to zrobić? Nie wiem, myślę, że ze stone brickowych. Myślę, żeby to dobrze wyglądało. Takie fajne pomieszanie bloczków. I dobra. Tak, o. No dobrze to wygląda, myślę. To później <laughs> będę musiał kombinować z górnym piętrem, bo blok mi jakby będzie lewitował nad tą półpłytkę, będę musiał to jakoś zakryć. Dobra. Tak o. Tak o. No i myślę, żeby... O, wiem. Dobra, wiem, jak to zakryć. Tylko teraz pytanie, czy by takie, wiecie, takie o drewno tam, no, ewidentnie by tam pasowało. Tylko mi znowu laguje. Ile mam FPS-ów? 2 FPS-y. No, słabo. Czekajcie, może zaraz mi nie będzie lagować. Mogłem grać na tym lunarze już. Dobra. O, jest. Nie laguje mi, dobra. Mam nadal mało FPS-ów. Ale mi tyle wystarczy. Jak na mój komputer to to jest dużo. Ale okej. Dobra. I teraz myślę, żeby zrobić tutaj takie o.
I teraz zrobić tak, tak, tak. I dobra. Nie, ale to by się przydało zrobić z innych półpłytek. I myślę, że to nie najgorzej wygląda, jak na moje umiejętności budowania. Ja totalnie budować nie potrafię, więc mój dom będzie brzydki. Na pewno już ten dom jest ładniejszy niż tamten mój. Ale dobra. Ten jest z jednego bloku wykonany, jest ładny. Ja tak nie umiem robić, że z jednego bloku wykonać dom i będzie ładny wtedy. Ja tylko umiem mieszać bloki, a i tak mi źle wychodzi. Ale dobra. Gdzie jest crafting, ten co postawiłem? A tutaj. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Dobra. Kurde, tu jest... A nie, tak o, zeskoczę. No i dobra, tutaj się tak o podbuduję. Ej, wiem, co bym mógł zrobić. Żeby to ładnie wyglądało. Nie wiem, przetestuję później. Tutaj już skopię te filary, którymi się podbudowywałem. I teraz muszę ogarnąć ten przód. Ale dobra. Myślę, że... O, over wbił na serwer. Dobra. A mówił na odcinku, że mu komputer zhakowali. To ciekawe, jak wbił na serwer. Nie wiem. Dobra. Ej, czekajcie. O nie, tutaj jest... Tutaj wtedy nierówno mi wyjdzie. Ale okej.
Dobra. Czekajcie, co tu jest nie tak? Chyba już <laughs> wiem, co tu jest nie tak. Muszę to całe skopać. Calutkie. Dobra. I tutaj są takie o. Myślę, żeby dać to tak. Dobra. Nie wiem, czy ten klocek drewna tutaj pasuje. O ja nie, ja to zmieniam od razu, ja to zmieniam od razu, to mi tak brzydko wyszło, ja to od razu, czekajcie, myślę, żeby tak o zrobić i tak o i sprawdzić, czy nie. Kurde, nie wiem, jak to zrobić, ale okej. Niszczę to i ten. Dam tutaj cegły. Dobra. Myślę, żeby tak o zrobić. I nie. Nie wiem, czy tutaj by... Myślę, że płytki by ceglane tutaj pasowały. Okej. Dobra. Tutaj nie wiem, czy da się przeskoczyć. Tak da. Okej. Tak, o tutaj tam. Dobra. I tutaj jest tak o. To myślę, żeby... Dobra, już wiem, jak to zrobić. Dobra. Już trochę długo trwa odcinek, więc tylko tą ścianę zbuduję i kończę, bo nie chcę, żeby mi się długo wrzucało. Dobra.
I teraz dam tutaj tak o. No i dobra, tył zbuduję poza odcinkiem, więc to jest koniec tego odcinka i